W Niecieczy pozostająca od 8 kolejek bez zwycięstwa Bruk-Bet Termalica podejmowała Resovię. Już po upływie kilkudziesięciu sekund do wysiłku został zmuszony Pindroch i świetnie poradził sobie ze strzałem Mesanowicza. W piątej minucie ponawiają natarcie gospodarze. Świetnie w pole karne zagrywa Kadlec, a skuteczną główką popisuje się Artem Polarus i po trafieniu Ukraińca Termalica wyszła na prowadzenie. To nie koniec ofensywy Bruk-Betu w pierwszym kwadransie, gdyż w tym przypadku do siatki trafił Tomasz Poznar, jednak radość rosłego snajpera okazała się przedwczesna. Po analizie VAR gol ten został anulowany z powodu spalonego. Podrażniony Czech nie zamierzał się poddawać i w 22 minucie zdecydował się na uderzenie z dystansu, po którym nie było już żadnych wątpliwości, dzięki czemu gospodarze mieli dwie bramki zaliczki. Na tym nie koniec popisu Słoników w pierwszej połowie. W 32 minucie po raz kolejny w pole karne zacendrował Kadlec, zgrał piłkę Radwański, a całość skutecznie sfinalizował Maciej Ambrosiewicz. Sytuacja Resovii stała się naprawdę bardzo trudna. W 38 minucie wydawało się, że może nastąpić zwrot akcji, gdy początkowo za to ostre wejście Poznar obejrzał czerwoną kartkę. Jednak po kolejnej weryfikacji VAR czeski napastnik mógł zostać na murawie. W drugiej połowie z walki o punkty nie rezygnowała Resovia. Najpierw w 68 minucie z rzutu wolnego próbował Wasiluk, a 4 minuty później w dogodnej sytuacji przestrzelił Górski. Rzeszowianie chcieli wyjechać choćby z jednym golem, ale tego dnia doskonale dysponowany był Tomasz Loska i finalnie wynik ustalony w pierwszej połowie nie uległ już zmianie. W Niecieczy